Przeważnie ludzie, którzy to złapali, no to
Może i nie jest to wirus, który sieje w komputerze spustoszenie, może natomiast przyprawić co najmniej o zawał serca.
Zamiast normalnego pulpitu wyskakuje takie okno,
Zainfekowany komputer zostaje od razu zablokowany. Użytkownikowi pokazuje się okno informujące, że blokady dokonała policja, że skanowane są wszystkie dokumenty i zdjęcia, że rejestrowany jest obraz z kamery internetowej i że popełniono przestępstwo.
mówi, że odkryto dziecięcą pornografię.
Mówi też, że naruszono zasady prawa autorskiego lub nawoływano do terroryzmu.
Pierwszy raz zetknęliśmy się z tym, że ktoś podszywał się pod policję. To nie są nasze działania, jest to próba oszustwa.
I to całkiem wiarygodna próba, bo pierwsza fala wirusa Łukasz pojawiła się kilka tygodni temu. Teraz fałszywe komunikaty wyglądają jeszcze bardziej wiarygodnie. Przypominają oficjalną stronę urzędu czy komendy policji.
To jest komendant główny policji.
Poza zdjęciem komendanta jest logo policji, polska flaga, paragrafy i wszystkie dane o użytkowniku komputera.
Jest nawet napisane IP zazwyczaj, czyli taki numer internetowy, który nas charakteryzuje, jest kraj.
Jest jeszcze coś, próba wyłudzenia pieniędzy, bo w zamian za rzekome odstąpienie od procedury karnej można wpłacić grzywnę w różnych wersjach wirusa od 200 do 500 zł.
Można się wystraszyć, wielu klientów przychodzi, nawet niektórzy już płacili i to nie pomaga nigdy. Bon w ogóle nie występuje, tak?
Ostatnio Jakub i Kamil każdego dnia w swoim serwisie przyjmują po kilka zainfekowanych tym wirusem komputerów.
75 euro czy coś takiego. Zdarzały się takie sytuacje, że no, to akurat był młody człowiek i on się przestraszył, że go spotka, jakieś konsekwencje go spotkają, nie skonsultował się z nikim i zapłacił wiele set złotych i no, to nic nie pomogło.
Często narażamy się na infekcje, surfując po różnych podejrzanych stronach, więc jeśli będziemy takim internautą, powiedzmy, który znanymi drogami się porusza, to minimalizujemy po raz kolejny to ryzyko.
Zdarzyło się tak, że pan przyniósł i powiedział, że po wejściu na stronę kościelną jakąś mu się tak stało.
Takich ludzi jest w ostatnich dniach coraz więcej. Policja jeszcze nie zna skali zjawiska, ale już apeluje o zgłaszanie spraw, bo to nie tylko podszywanie się pod policję, ale i próba wyłudzenia.
Mamy informację, że sporo jest takich zgłoszeń, ale nie wszystkie osoby, które do nas dzwonią, później formalnie zgłaszają ten fakt.
Policja sprawców już szuka, choć ich znalezienie graniczy raczej z cudem.
Sprawcy może grozić nawet do 8 lat pozbawienia wolności.
Michał Tracz, TVN24.